W chwili śmierci Jezusa zasłona w świątyni pękła na dwoje. Mało kto rozumie, co to naprawdę oznaczało. Ale zanim poznasz prawdę, zostaw subskrypcję i lajka. To nie była zwykła kotara, to była bariera. Miała 18 metrów wysokości i 10 centymetrów grubości. Tkanina tak ciężka, że potrzeba było 300 kapłanów, by ją przenieść. Oddzielała świat ludzi od miejsca najświętszego, ziemskiego tronu samego Boga. Tylko arcykapłan mógł tam wejść, raz w roku, w śmiertelnym strachu. Każdy inny zginąłby na miejscu. Ta zasłona krzyczała jedno: jesteście oddzieleni. Ale gdy Jezus zawołał na krzyżu, wykonało się. Ta potężna bariera rozerwała się sama. Nie od dołu, jakby zrobił to człowiek, ale od góry do dołu. M27, 51. To była ręka Boga. W tej jednej chwili Bóg pokazał całemu światu: bariera upadła. Droga do mnie jest otwarta dla każdego, bez pośredników, przez krew mojego Syna. Śmierć Jezusa nie była końcem, była potężnym początkiem, początkiem twojego i mojego dostępu do Ojca. Zostaw suba i lajka.